Cześć, witam Cię w przestrzeni kart Tarota. Proszę pamiętaj, że jest to rozkład kolektywny. Jeżeli czujesz, że ten przekaz nie odnosi się do Twojej sytuacji życiowej, to może nie być dla Ciebie. Proszę, nie dopasowuj tego przekazu na siłę do siebie. E, dzisiaj zajmę się tutaj rozkładem na miłość. Co idzie w miłości na jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego dla wodnika. Wodnik, co idzie w miłości? Jesień dwa tysiące dwudziesty czwarty, przekaz na YouTube. Wodnik, co idzie w miłości? No, wodnik ma tu trochę jakąś trudną sytuację, taki jest jakby rozłożony, leży na łopatkach. E, jest jakaś niejasność, jakaś niepewność. E, koło jakiegoś działania. Um, ja się tu zastanowię, czyli mamy tu jakąś może iluzję, e, jakieś oszustwo, jakąś niejasność dużą, brak klarowności. To dla wodnika oczywiście jest niedobre, bo wodnik lubi jasność, klarowność, yy, lubi być w kontroli sytuacji, a on tu nie jest. Yy, ale tu nam się pokazuje rycerz buław. Czy to jest wodnik, czy tu ktoś do wodnika zmierza? Może być, że jest tutaj coś kusi wodnika, jakieś działanie, ale on pozostaje jakby, znaczy stara się kontrolować sytuację. Prawdopodobnie nie za bardzo właśnie kontroluje, bo tu pojawia się jakaś namiętność w życiu wodnika. Namiętność, pasja, ale wodnik to jest przecież myślenie, to jest racjonalność. Więc jest to w jakiś sposób niewygodna sytuacja. On w tym momencie nie, nie jest w stanie kontrolować tej swojej pasji, bo do głosu od, od podeszła, odezwała się pasja. No ale zobaczmy. Wodnik. Co wodnik wnosi obecnie w tą swoją sytuację miłosną? Jakie jest obecne nastawienie wodnika? Obecne nastawienie wodnika. To tak, no wodnik jest tutaj cesarzem, czyli jest w pełnej kontroli niby, albo przynajmniej chce być w tej kontroli. Dla, on tu stawia jasno, wytycza swoje granice, co ktoś może lub nie, co on może lub nie. Także wodnik tu stara się być, trzymać swoje życie w dyscyplinie, mm, zarządzać tym swoim życiem mocno, po cesarsku i Czegoś nie dopuszcza do siebie, ale zarządzając tym swoim życiem, będąc tym cesarzem, czyli jakby w pełnej kontroli, no to, to nie za bardzo wodnikowi to jednak mimo wszystko odpowiada, czuje jakieś... Aha, tu jest siedem kielichów, to mm, siedem kielichów. No, wodnik chciałby trochę pomarzyć, trochę wejść w jakąś iluzję, ale nie. Wodnik tutaj jest w pełnej kontroli, ale pociąga ta, go tra-, trochę ta iluzja, to, to jakieś, jakieś marzenie go pociąga. Jakieś marzenie, ale on stara się nie dopuszczać tego marzenia do głosu. Ale zobaczmy, o co tu chodzi. Wodnik. Obecna sytuacja, obecne nastawienie. No, zdecydowanie pokazuje się jakaś relacja. E, coś tego wodnika pociąga, jakaś miłość, pasja albo jakieś partnerstwo. Ale jak to wodnik? On chce być w kontroli, on tego nie chce dopuścić do głosu i po prostu, bo to, ta relacja, ta namiętność, ta pasja, ten może romans powoduje dezorganizację mentalną w wodniku, dezorganizację w jego życiu, więc on nie dopuszcza do tego do głosu i stara się z tego wycofać. I to jest takie obecne nastawienie. Zobaczmy, co idzie. Bo wodnik tutaj ma to marzenie o miłości i ta miłość jakby w tym momencie się pojawia, miłość, romans, partnerstwo pojawia się w życiu wodnika. W tym momencie jest już tutaj jakby na horyzoncie, jest obecne. No ale wodnik nie dopuszcza tego do głosu. Tu żelazną ręką zarządza swoimi emocjami. Skupiony jest na najważniejszych sprawach życiowych swoich. A miłość to gdzieś tam na którymś miejscu. Co idzie do wodnika w miłości? Co może przyjść? Mamy trzy buławy, dziesięć monet i królową monet. Wodnik na coś czeka, ma nadzieję, że to się jakby zmaterializuje, zrealizuje i jest tu, jakby czeka, spodziewa się jakiejś bardzo fajnej relacji, nawet stałej relacji.
Ale ja tu dołożę kart. Co może przyjść do wodnika w miłości na jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego? Więc tak, wodnik niby na coś oczekuje. Oczekuje na tą stałą relację, czyli może być, że to jest to jego marzenie o stałej relacji, ale bardzo dużo wodnik tu racjonalizuje i jakby przywołuje się mentalnie do porządku i stawia jakieś granice, bo jakby nie bardzo wierzy, że ta relacja może się ziścić w jego życiu. W ogóle doszukuje się jakiegoś, jakiejś iluzji, jakiegoś podstępu, e, myśli, że to może tylko jest marzenie, więc wodnik wstrzymuje się z, z, jakby z, ze swoim działaniem, wstrzymuje się z inwestowaniem w tą relację, która gdzieś się zarysowywuje na horyzoncie. Bo wodnik bardzo chce być dużo w kontroli, bardzo dużo racjonalizować i stawiać za mocne granice. Nie dopuszcza emocji do głosu. E, mogłyby tutaj, czyli wodnik wstrzymuje się jakby z inwestycją emocjonalną w tą zarysowującą się relację. Czego tu wodnik się tu doszukuje? Bo tutaj jakby trzeba włożyć dużo pracy w budowanie tej relacji. I też jakby tej własnej osobistej pracy, może i emocjonalnej. No nie za bardzo wodnik sobie w tym momencie na to chce pozwolić. No bo jest świadomy, że budowanie szczęśliwej relacji wymaga pracy. Wymaga pracy. Myśli o tej relacji, o stałej relacji, ale to no, dopiero na razie myśli. Myśli. Czeka, myśli i po prostu mniej działa. Ale jest takie marzenie w wodniku o, o miłości, o relacji, o spełnieniu emocjonalnym.
Ale na razie wodnik jakby pozostaje w tej swojej stałej rutynie bycia w kontroli. Jaka tu jest rada dla wodnika? Jaka tu jest rada dla wodnika? I, i można powiedzieć, że wodnik sobie jeszcze myśli, że praca nad relacją, bycie w tej relacji, utrzymywanie tej relacji, to trochę jest jakby za duża ta praca, tak może, że tak, że ta relacja może wodnika uwiązać, przywiązać. On chce być wolny, niezależny. Jaka tu jest rada e, dla wodnika? Rada dla wodnika. Wodniku, ty dobrze sobie to przemyśl, ty się zastanów, yy, poznaj tą prawdę swoją, ile ty możesz yy, zainwestować w relację, yy, w jakąś ewentualną miłość, w jakąś ofertę miłosną lub yy, w jakąś relację miłosną, która się zarysowywuje na horyzoncie. Ty się zastanów, ile ty możesz tutaj zainwestować, ile możesz i ile chcesz dać od siebie. I jakie mamy znaki? Mamy barana, mamy bliźnięta, e, znaki ziemskie, byk, panna, koziorożec, e, rak, ryby, skorpion. E, mamy również byka i mamy również wagę, bliźnięta, wodnik. Waga, bliźnięta, wodnik, czyli jeszcze raz bliźnięta i panna. I taki przekaz jest dla wodnika. Mam nadzieję, że było to pomocne. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa.